Po klawiaturze, chyba po myszce. No jedno wychodzi. Ej, bądź co bądź, kiedyś jak mi się zepsuła myszka, to ja korzystałem normalnie z, z myszki wbudowanej w klawiaturę. Czyli grałem, uwaga, w C S A. To był C S Condition Zero, były robione wtedy te misje takie solo, solo player. I miałem normalnie zbindowaną myszkę na klawiaturze numerycznej. Czyli siedem, osiem, dziewięć i tak dalej. I normalnie chodziłem w A S D, a pod prawą ręką miałem numer ten, e, pod cyferkami. Jak mi wywaliło myszkę. I normalnie tak... A nie, czekaj. To, znaczy to, że zepsuła się myszka to raz, ale ja pierwsze zacząłem tego używać, jak mi a mama kiedyś za karę zaczęła chować myszkę, żebym za dużo na kompie nie siedział. No to ja byłem sprytniejszy, no i ogarnąłem sobie na klawiaturze numerycznej, a potem jak się zepsuła myszka, to już wiedziałem co jak działa, no i zawsze miałem myszkę wbudowaną, więc... <laughs> Oszukane trochę, bo oszukane, ale bądź co bądź nawet dałem radę robić misję nie na easy, ale na e, poziomie medium. Normalnie targałem misję. Czułość sobie ustawiałeś taką, jaką potrzebowałeś i targałeś sobie na numerycznej. Znaczy tak, ja miałem brane myszki, klawiatury, jak to nie pomagało, to potem kable od zasilacza. Eee, no. Router raz był brany, ale ogarnąłem sobie zapasowy, no to to już był większy problem.